Jak wygląda niebo? Pewien człowiek prosił Pana Boga, aby mógł zobaczyć, jak wygląda piekło i jak wygląda niebo. Pan Bóg zgodził się, wyznaczając na przewodnika proroka Eliasza. Ten zaprowadził go najpierw do wielkiego pomieszczenia, na środku którego płonęło ognisko. Nad ogniskiem umieszczony był kocioł z gotującą się strawą, od którego rozchodziła się wspaniała woń. Wokół ogniska siedzieli ludzie i trzymali w rękach bardzo długie łyżki. Byli wychudzeni i przemęczeni. Z ich oczu nie promieniowała żadna radość, żadna nadzieja. Gdy tylko ktoś z nich próbował sięgnąć łyżką do kotła, drugi od razu w tym mu przeszkadzał. Nikt nie mógł spróbować smakowitej strawy. Kiedy wyszli na zewnątrz, nasz bohater zapytał proroka Eliasza: co to było? To było piekło, odpowiedział prorok. Po chwili weszli do podobnego pomieszczenia. Znów na środku płonęło wielkie ognisko. Nad nim był zawieszony kocioł, z którego rozchodziła się smakowita woń. Wokół ogniska siedzieli ludzie i trzymali w rękach bardzo długie łyżki. Byli uśmiechnięci i pogodni. Z oczu promieniowała radość, rozmawiali ze sobą. Nikt z nich nawet nie próbował tą wielką łyżką nakarmić samego siebie. Gdy ktoś sięgał do kotła po smakowity kąsek, miał na uwadze kogoś z będących przy ognisku. Nikt z nich nie myślał o sobie, a ponieważ byli dla siebie życzliwi i usłużni, nikt też z nich nie był głodny. Nasz znajomy nie pytał proroka, co to za pomieszczenie. Wiedział dobrze, że to było niebo.
Przez nasze codzienne wybory sprawiamy, że wokół nas już tu na ziemi rodzi się niebo albo piekło. Co wybierasz?